Jeżeli oglądasz ten materiał, to znaczy, że udało nam się przetrwać 2020. A ZarównoTobie, jak i sobie szczerze gratuluję i mam nadzieję, że ten rok będzie dla nas lepszy od poprzedniego. Początek roku to niestety widmo nadchodzącego rozliczenia podatkowego. Dziś pokażę Ci, jak sprawić, by było ono mniej bolesne. W dzisiejszym odcinku naszego emerytalnego cyklu pod lupę bierzemy IKZE, czyli Indywidualne Konta Zabezpieczenia Emerytalnego. Ci nieco wtajemniczeni skrót ten mogą pomylić z podobnie brzmiącym IKE, oznaczającym Indywidualne Konta Emerytalne. Co więc zmienia ta jedna literka, która różni oba produkty? Podstawa działania IKZE jest do IKE bardzo podobna i równie prosta. Chodzi o zapewnienie naszym oszczędnościom lepszych warunków do rozmnażania się. Każdego roku możemy wpłacić określoną przez państwo kwotę, którą później, zależnie od tego, na jakie IKZE się zdecydujemy, wrzucamy na lokatę, obligacje, akcje czy w ręce funduszy inwestycyjnych. IKZE jest swego rodzaju opakowaniem, tarczą Twojego ulubionego sposobu oszczędzania, chroniącym je przed atakami wścibskiego Urzędu Skarbowego. Co roku limit wpłat na IKZE zmienia się, a w 2021 doszła nam jedna dość istotna nowość, która powinna zainteresować wszystkie osoby samozatrudnione. Jeśli bowiem prowadzisz pozarolniczą działalność, to w tym roku w ramach IKZE możesz wpłacić aż 9466 zł i 20 groszy. Reszta śmiertelników swoje emerytalne skarbonki może zasilić kwotą równą 6310 zł i 80 groszy, czyli nieco więcej niż w roku poprzednim. Limity te nie biorą się oczywiście z powietrza. Są ustawowo określane na podstawie przeciętnego prognozowanego wynagrodzenia miesięcznego w gospodarce narodowej na dany rok. Tak jak wspomniałem, zebrane pieniądze mogą pracować na nas w wybrany przez nas sposób. W przeciwieństwie jednak od przypadku, kiedy oszczędzasz bez IKE czy IKZE, nie musimy martwić się o to, że państwo zabierze nam 19% zysków w formie podatku Belki. Nie oznacza to, że nie zapłacimy niczego. Jeśli bowiem będziemy chcieli sięgnąć po nasze środki zbliżając się do emerytury, to możemy to zrobić po skończeniu 65 roku życia. Wtedy zapłacimy 10% zryczałtowanego podatku. Weźmy pod uwagę magię procenta składanego. Przez te wszystkie lata nikt co roku nie zabiera nam 19% zysków, więc mogą one rosnąć szybciej niż w przypadku, gdyby ciągle ktoś kazał nam ów podatek Belki płacić. 10% daniny płacimy już na sam koniec. IKZE ma jednak innego asa w rękawie. Nie musimy czekać do 65. urodzin, aby cieszyć się z tego, że oddaliśmy mniej do Urzędu Skarbowego. Coroczne wpłaty na IKZE pozwalają nam bowiem na obniżenie kwoty podstawy opodatkowania, czyli krótko mówiąc, obniża nam wartość w corocznym rozliczeniu PIT.
O jakich dokładnie kwotach mówimy? To ile zaoszczędzisz zależne jest od tego, w jakiej formie się rozliczasz. Przypomnę, że mamy tutaj trzy opcje. Pierwszy próg, czyli 17%, drugi, czyli 32% i podatek liniowy, czyli 19%. Od podatku odliczasz całą wpłaconą w danym roku kwotę. Jeśli więc rozliczasz się w pierwszym progu, to za 2021 możesz zapłacić o 1072 zł i 83 grosze mniejszy podatek. Ciekawiej sytuacja wygląda w drugim progu, bo tu maksymalna wpłata da nam prawie 2020 zł oszczędności. I przypominam, mówimy tu o podwójnej korzyści. Nie dość, że twoje pieniądze pracują na ciebie, to jeszcze z racji tego, że je odkładasz, to mniej zapłacisz w rozliczeniu rocznym. Myślę, że widząc te konkretne kwoty, łatwiej jest zrozumieć, że nieposiadanie IKZE się nie opłaca. Zakładam, że skoro trafiłeś na kanał o tematyce finansowej, to o swoje zaplecze finansowe dbasz już w jakiś sposób. Jeśli już teraz regularnie oszczędzasz, to świetnie, gratuluję. Warto moim zdaniem pomóc tym oszczędnościom przez lokowanie ich w IKZE. Jeśli zaś nie masz jeszcze wyrobionego nawyku oszczędzania, to założenie takiego produktu może Ci w tym pomóc. Nie musisz operować ogromnymi kwotami. Tegoroczny limit na IKZE to, jak wspomniałem, nieco ponad 6000 zł. Nie trzeba wpłacać go w całości ani w jednej transzy. Swoje indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego możesz zasilać na przykład co miesiąc, czy raz na jakiś czas, kiedy na Twoim koncie zbierze się jakaś nadwyżka gotówki. Dzięki temu co rok zapłacisz mniej w rozliczeniu podatkowym, a po 65 roku życia będziesz mógł przelać sobie sowitą kwotę pomniejszoną o 10% podatek. Jeżeli z jakiegoś powodu będziesz potrzebował wypłacić środki zgromadzone na IKZE wcześniej, to oczywiście masz taką opcję. Nie da się niestety wypłacić jedynie części pieniędzy. W takiej sytuacji mówimy o zwrocie, czyli całkowitym zamknięciu IKZE. Wypłacany kapitał podlega jednak opodatkowaniu. Wypłacana kwota zwiększy nam podstawę opodatkowania w danym roku. A jeśli wypłatę taką zlecimy w ciągu pierwszego roku od założenia IKZE, to możemy spotkać się jeszcze z pobraniem opłaty dodatkowej. Warto więc po prostu odczekać lub sięgnąć po te środki w zupełnej ostateczności. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o IKZE. Jeśli korzystacie z tego rozwiązania, to napiszcie od jak dawna. Będąc na dole, sprawdźcie też linki w opisie, bo jeden z nich prawdopodobnie poprowadzi Was do sklepu FXMAGa, gdzie zaopatrzycie się m.in. w najnowsze wydanie drukowanego magazynu Inwestor. Ja tutaj mam jeszcze poprzednie. To najnowsze traktuje o gamingu, czyli dosyć popularnym temacie. Uspokajam, to nie znaczy, że w środku znajdziecie recenzję najnowszych gier, ale informacje na temat tego, jak gaming wpłynął na rynek akcji, co się dzieje w ogóle na tym rynku, jak do tego podejść, jak to ugryźć. Nad magazynem pracuje cały sztab specjalistów od finansów, więc naprawdę warto się tym zainteresować. Można go nabyć oczywiście w salonach prasowych Empik, ale bardziej zachęcam do nabycia go na naszej stronie internetowej FXMAG /sklep. Tutaj zapraszam, tutaj możecie się zaopatrzyć w każdy do tej pory wydany numer magazynu Inwestora.
Czy to w wersji drukowanej, czy w wersji elektronicznej. Najbardziej zachęcam do nabycia prenumeraty, bo ona sama w sobie już jest tańsza. W ramach niej po prostu co kwartał do Waszej skrzynki zawita właśnie taki numer drukowany, ale powiem Wam, jak zrobić to jeszcze taniej. Wsadzamy sobie taką prenumeratę do koszyka i wpisujemy kod emerytura i dzięki temu cena wygląda właśnie w ten sposób, czyli niecałe 80 zł. Oprócz tego warto zainteresować się również Akademią Inwestora, czyli swego rodzaju platformą edukacyjną, w ramach której będziemy mieli dla Was aż 52 lekcje. Będziemy mieli, bo te lekcje co tydzień się pojawiają. Już w tym momencie jest dostępnych ich paręnaście. Możecie sobie obejrzeć ponadgodzinny film, przeczytać bardzo długi tekst, a na koniec czeka na Was, nieobowiązkowy oczywiście, ale jednak warty do rozwiązania test wiedzy. Wiele przydatnych informacji, czy to o akcjach, obligacjach, walutach, surowcach, wszystkim tym, co powinniście wiedzieć, żeby świadomie zarządzać swoimi finansami. Jeżeli nie jesteście pewni, czy taka platforma jest dla Was, dajcie nam znać, udostępnimy Wam ją na taki próbny okres, ale jestem przekonany, że na pewno się tam odnajdziecie i będziecie zadowoleni. Za dzisiaj bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie o IKZE. Czekam na Was w komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Na razie. Cześć.